Znajdujemy się teraz w niesamowitym miejscu na mapie Wrocławia, Odra Centrum, miejsce spotkań na wodzie.
To bardzo oryginalna, ciekawa formuła, bardzo rzadka w Polsce i w ogóle na świecie, gdzie jako fundacja próbujemy sami się utrzymać. W związku z tym obiekt został podzielony na dwie części. Jest część edukacyjna, bardzo mocna, o dużej ilości warsztatów, działań edukacyjnych, proekologicznych, tożsamościowych. No jest część, część pobytowa, kawiarniana, która pozwala nam jakby tutaj w fajnych warunkach kosztować pyszne ciasta, degustować lody wrocławskie, korzystać również z przystani kajakowej, którą mamy tutaj uruchomionej i to jest nasza też taka tajna broń na to, żeby zadbać o czystość wrocławskich rzek.
No właśnie. No cóż nam pozostaje? Zapraszamy wszystkich wrocławian, i młodych, i tych starszych, do Odra Centrum, do spędzenia wspaniałego czasu nad Odrą.